Razem z kamerami Gazeta.pl wybraliśmy się na ulicę Warszawy, aby zobaczyć, jak jej mieszkańcy zareagują na widok kobiety w ciąży z papierosem. Czy będą przechodzili obojętnie, a może sami dadzą jej ognia, a może po prostu będą ją krytykować i wytłumaczą, że takie postępowanie jest niewłaściwe.
Ma pani może papierosa? Przepraszam panią, ma pani może papierosa?
Nie.
No szkoda. Tak. Przepraszam, ma pan może papierosa? Ale fajnie, jeden normalny, wie pan, bo to po prostu wszyscy mnie linczują.
No, to pani sprawa, to ja już tam.
No właśnie, prawda? Dziękuję bardzo. Przepraszam, ma pani może ogień?
Nie wiem, czy powinnam pani podpalać.
Czemu?
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tworzymy pewne zasady, pewne normy, których później wszyscy pilnują, żeby później one były przestrzegane. No i tu mamy właśnie całą gromadę życzliwych osób, które pilnują, żeby te normy były przestrzegane.
Przepraszam, ma pani może papierosa?
A pani nie jest w ciąży?
No jestem, jestem.
No to po co pani papieros?
No ale wie pani, no dopalę, no i co? No coś dla siebie też muszę robić, nie tylko wszystko dla dziecka.
Na szczęście nie mam papierosa.
Okej. Przepraszam, poczęstuje mnie pan papierosem?
No pani jest w ciąży.
No wiem, ale wkurzona jestem, muszę zapalić. O, jak fajnie. O, dziękuję bardzo.
Proszę.
Przepraszam, ma pan może ogień? O!
Część kobiet uważa, że tak naprawdę to jest ich sprawa, tak? I to jest w jakiś sposób, jeżeli ktoś zwraca w ten sposób uwagę, to jest jakby ograniczenie ich wolności. Jakie jest pana zdanie na ten temat?
Nie zgadzam się zupełnie, bo tam jeszcze jest jedno takie stworzenie, które nie ma w tej chwili prawa głosu jakby tak, a sądzę, że nie chciałoby, żeby tak się działo, jak ta matka sobie uważa.
Jest mnóstwo takich przyczyn, dla których ona może być zestresowana i na pewno bym z nią porozmawiała o tym, co możemy razem zrobić, żeby te przyczyny zlikwidować, a nie odwodziła ją od tego, żeby w tym danym momencie nie paliła tego papierosa.
Przepraszam, ma pani może papierosa?
Chyba mam. W ciąży dziecko?
Och, jak miło.
Ojoj, nieładnie.
O, niech pani mi nie truje, wszyscy mi trują.
Wiem, bo ja paliłam przez dwie ciąże.
No i co? I dobrze było. Dziękuję. O. Ma pani może ogień?
A czy powinna pani palić?
Pewnie nie, wie pani, ale no kurczę, no też chyba jestem ważna w tym wszystkim. Ja muszę zapalić, wkurzyłam się, no.
No jest pani ważna, no jednak uważam, że dziecko jest ważniejsze, więc pani nie dam ognia, przykro. Skoro decydują się na dziecko, to nie mogą myśleć tylko o sobie, prawda? Bo to mała istota w nich rośnie, więc dlaczego mają myśleć tylko o sobie?
Papierosa ma pan może?
W takim stanie jeszcze papierosa?
No muszę, zdenerwowana jestem okropnie.
Co się stało?
Lekarz mnie wkurzył.
To lekarz niedobry.
No.
A jeżeli taka sytuacja dotyczyłaby pana bliskich, nie wiem, powiedzmy siostry, żony, czy zachowałby pan się tak samo, czy jednak starałby się pan ją od tego odwlec?
Ja jestem zdania takiego, że każdy chyba sam powinien się ponosić odpowiedzialność za to, co robi, w jakim jest stanie i jej sprawa i ona podejmuje decyzję, prawda? Chociaż szczerze mówiąc, to zwróciłem jej uwagę, że w takim stanie chce papierosa, no ale chciała, to jej dałem.
Substancje zawarte w papierosach w czasie palenia, uwalniane do organizmu, są szkodliwe na krążenie płodowe. Chodzi tu głównie o to, że te naczynia nie wykształcają się w sposób wystarczający do odżywienia płodu. Oczywistym jest, że te dzieci również przyzwyczajają się do palenia. I w momencie, kiedy się urodzą i już tego dymka nie ma, to przez okres około 3-4 miesięcy mają głód nikotynowy i dają popalić wszystkim wokół, bo te dzieci są niespokojne, ich rozwój jest troszeczkę w tym pierwszym okresie zaburzony, wynikający z braku nikotyny.
Ledwo zipie. O, dziękuję. Mogę jeszcze ogień? Już się bałam, że mnie pan zaatakuje, że jestem w ciąży. Ech, dziękuję bardzo.
Przed chwilą dał pan tej pani ognia. Ja mam pytanie, czy zauważył pan, że jest w ciąży?
Tak.
Czy pan uważa, że takie zachowanie jest odpowiedzialne?
Znaczy ja nie mam prawa decydować za tę panią.
Proszę pomyśleć o dziecku.
Ale ja myślę o nim cały czas, wie pani, a co dla mnie?
Nie.
Co dla mnie w tym wszystkim?
Proszę panią, no nie można być takim egoistą. Trzeba myśleć perspektywicznie.
No tak.
Czy w takich sytuacjach zazwyczaj pani reaguje?
Mnie się wydaje, że po prostu sama źle bym się czuła, jakbym nie zwróciła uwagi. Po prostu wydaje mi się, że chyba każdy powinien tak zareagować.
Rośnie świadomość społeczna tego, że palenie jest szkodliwe, no a zwłaszcza jeśli to dotyczy kobiety w ciąży, no to jesteśmy przekonani, że tak nie powinno być. Rzeczywiście nie jesteśmy obojętni, że sporo jednak osób zatrzymuje się i próbuje to wyperswadować, że jednak no, z tego, co tutaj pan wspomniał, no jednak niewielka część osób decydowała się na to, żeby odpalić tego papierosa. Także idziemy w dobrym kierunku.